W tym odcinku sprawa zabójstwa starej panny utknęła w martwym punkcie. Póki ktoś nie zaczął się w nią wcielać.
You minding my business?
Pilnuj swojego nosa. I wskazał policji. Wierzysz w życie po życiu? Zabójcę. Wiem, kto mnie zabił. Najdziwniejsze zbrodnie. Nowy Orlean 2010. Widząc dym wydobywający się spod drzwi mieszkania, sąsiedzi wzywają straż pożarną. Strażacy znajdują spaloną kanapę i dokonują przerażającego odkrycia. Ofiarą jest 56-letnia Felicia, pielęgniarka w domu spokojnej starości. Kilka dni wcześniej.
Henry, back in your room.
Wracaj do pokoju.
It's lunchtime.
Czas na obiad.
You're too skinny. You need to eat.
Jesteś chudy jak patyk, musisz jeść.
Go on. Get.
Współpracownicy nie pochwalają jej szorstkiego podejścia do pacjentów.
You minding my business? Because I don't need my business minded by you.
Pilnuj własnego nosa, to nie twoja sprawa. Ale się jej boją i wolą milczeć. Felicia lubi swoje własne towarzystwo. Przerwy spędza zazwyczaj sama.
Felicia's the kind of woman who doesn't suffer fools.
Nie znosiła głupców.
She'll always tell it like it is, whether you want to hear it or not, and it isn't always pretty.
Była brutalnie szczera i nie zawsze przyjemna. Pomagało jej to wywiązywać się z obowiązków, ale nie przysparzało przyjaciół.
It may be an efficient way to get the job done, but I'll tell you one thing, it doesn't win you a lot of friends.
Śledczy Alford nie znalazł śladów włamania. Oględziny wykazały, że Felicia mogła być molestowana seksualnie, zanim zabójca poderżnął jej gardło. Choć mieszkanie zostało przekopane, niczego nie skradziono.
There's a lot of evidence at the crime scene, but none of it is adding up.
Zebrano mnóstwo dowodów, lecz nic nam nie mówiły.
It looks like Felicia likely let her killer into her apartment, which means she knew him.
Felicia wpuściła zabójcę, więc prawdopodobnie go znała.
But the motive doesn't seem clear.
Nie znaliśmy motywu.
If it's a robbery gone bad, then what did they take? If it's a sex crime, then why did they toss the apartment?
Jeśli było to udaremnione włamanie, co zostało skradzione? Jeśli zbrodnia na tle seksualnym, dlaczego przekopano mieszkanie?
Either way, at least one thing is clear. The fire was an obvious attempt to destroy the crime scene.
Jedno było pewne, pożar miał zatrzeć dowody.
Sekcja zwłok wykazała, że w płucach Felicji nie było tlenku węgla. Zabójca poderżnął jej gardło przed wywołaniem pożaru.
I'll be damned.
Niech mnie. Ponadto Felicia była dziewicą, więc nie doszło do napastowania seksualnego. Chcąc się dowiedzieć więcej o życiu Felicji, śledczy kontaktują się z jej najbliższym krewnym, kuzynem Rayem.
This is Detective Alford calling.
Tu śledczy Alford.
We're investigating the murder of your cousin Felicia.
Badamy sprawę zabójstwa pańskiej kuzynki. Powiedział, że była starą panną. Nie miała wielu przyjaciół. Nawet w pracy wolała własne towarzystwo.
Well, thank you very much. Have a good day.
Dziękuję. Miłego dnia. Próbując dojść, czy miała z kimś na pieńku, śledczy odwiedził jej miejsce pracy.
I'd like to ask you a couple of questions about Felicia.
Mam parę pytań. Chodzi o Felicię.
Felicia, she was, how do I put this?
Jakby to ująć?
Focused.
Była skupiona.
So I've heard.
A jej nawyki i sposób bycia?
Now, what were routines like? Was anything strange about
Było w niej coś dziwnego?
<laughs> It was like clockwork.
People have their routines, sure, but Felicia was highly regimented and she rarely strayed from her schedule, which can be a good lead for investigators.
Chodziła jak w zegarku. Wszyscy mamy nawyki, lecz ona narzuciła sobie reżim. Żadnych odstępstw od rutyny.
It not only makes it easy for them to track her movements right before she was killed, it limits the amount of people she may have had contact with.
To mogło pomóc w śledztwie, pozwalając ustalić, co robiła przed zabójstwem i zawęzić krąg osób, z którymi mogła się spotkać. I co najważniejsze, skrócić listę podejrzanych.
And that, my friends, if you follow my logic, limits the number of suspects.
her? Or anything else you can tell me about her?
Coś jeszcze?
Her habits, daily routines?
Śledczy Alford kończy przesłuchanie. Nagle Letitia zauważa coś dziwnego.
Oh my God.
To ona. Kto?
Felicia! It's exactly 2:15. That's when she would always go on break.
Jest kwadrans po drugiej. Dokładnie o tej porze robiła sobie przerwę.
That's her damn song.
I ta cholerna piosenka. Co?
The song she always hums.
Zawsze ją nuciła. Śledczy podchodzi do kobiety zaskakująco podobnej do ofiary zabójstwa.
Excuse me.
Przepraszam.
You minding my business? 'Cause I don't need my business minded by you.
Pilnuj własnego nosa. To nie twoja sprawa. Nie dość, że kobieta użyła powiedzonka Felicji, to jeszcze brzmi dokładnie tak jak ona.
I'm generally not a big believer in people rising from the dead or any of that mystical stuff.
Nie wierzę w mistyczne zmartwychwstania, ale wyglądało na to, że śledczy rozmawiał z kimś, kto powstał z grobu.
But from this angle, it looks like Detective Alford may be looking at a dead woman walking.
Cheyenne pracowała w tym samym domu opieki co Felicia, lecz na tym podobieństwa się kończyły.
Hey, sugar, how y'all today?
Cześć, skarbie, jak się masz?
Good, thanks. You?
Dobrze, a ty?
If God's in your heart, it's always a good day.
Dziękuję, wybornie.
And of course, a lot of loving.
Jest szczęśliwą mężatką od 20 lat.
But I can't get too many things, so I bring them to work, give them away.
Śpiewa w kościelnym chórze i nie pije niczego mocniejszego od herbaty.
You know, me and the husband.
Cheyenne znała Felicię z widzenia, lecz pracowały na różnych zmianach i rzadko się spotykały.
Hey, hun, new scrubs?
Cześć, skarbie, co robisz?
You minding my business?
Pilnuj własnego nosa.
Po śmierci Felicji Cheyenne straciła pogodę ducha, a jej mąż zaczął zauważać zmiany w jej wyglądzie.
I just thought you'd want something to drink, like perhaps some tea.
Napijesz się czegoś?
What you think this is?
A to co?
I was just asking.
Tylko pytam.
I ain't got time for this foolishness.
Nie mam czasu na głupoty. Koledzy z pracy także zauważyli tę zmianę.
Good morning, Cheyenne.
Dzień dobry.
Not from where I'm standing.
Nie sądzę. Nie tylko zaczęła wyglądać jak zamordowana, lecz także wyrażać się jak ona.
Are you gonna move or am I gonna make you move?
Ruszysz się, czy mam ci pomóc?
I'll move, I'll move.
Już idę.
When people are under stress, they can exhibit personality changes.
Stres powoduje zmiany charakteru, więc może Cheyenne przechodziła załamanie nerwowe.
So maybe Cheyenne is in the middle of some kind of breakdown. That, or she's got an even sicker sense of humor than I do.
Albo miała bardzo dziwne poczucie humoru.
I ain't got nobody.
Choć Cheyenne nigdy nie paliła, zaczęła robić sobie przerwy na papierosa dokładnie o tej samej godzinie co Felicia.
Nobody. Are you a man? Are you a man or a boy?
Jesteś facetem?
Am I your wife or your mom?
Poślubiłam ciebie czy twoją mamę?
Make your own dinner for a change, fool.
Sam sobie zrób kolację.
I'm going to the casino after work.
Ja skoczę do kasyna.
Time for this foolish.
Nic nie jest jej w stanie wzruszyć, prócz spotkania z uprzejmym dozorcą.
I'm so...
How y'all doing?
Jak się masz?
Get away from me.
Odejdź ode mnie.
Get away from me.
Zostaw mnie.
So Cheyenne has gone from someone who's sweet as pralines and adored by all to a full-blown badass who isn't afraid of anyone.
Słodka, lubiana przez wszystkich istotka przemieniła się w twardzielkę, która nikogo się nie boi.
But she's suddenly terrified of a janitor who offers a friendly hello?
I nagle wystraszyła się sympatycznego dozorcy?
This is obviously more than a stress-related issue.
Nie jestem psychologiem, ale jedno jest pewne.
I'm no psychologist, but whatever it is, one thing's for sure.
Cheyenne ma jakiś poważny problem.
Cheyenne's got some serious issues going on.
Do skarżącego się na brak postępów w sprawie śledczego zgłasza się miejscowy stomatolog.
How do you do, sir? I'm Dan.
Jak się pan miewa?
Dory.
Jestem Dan.
I wanted to talk to you about the murder of my wife's coworker, Felicia.
Chcę porozmawiać o zabójstwie Felicji, koleżanki z pracy mojej żony.
Your wife know all that?
Well, no, but she seems to be really affected by her death.
Dobrze się znały? Raczej nie, ale żona bardzo to przeżyła.
Think she might have some information.
Ma pewne informacje.
Oh, really?
Naprawdę?
But before I go any further, can I ask you something?
Mogę zadać panu pytanie?
Sure can.
Oczywiście.
Now, this is going to sound crazy.
Wiem, jak to zabrzmi, ale czy wierzy pan w życie po życiu?
Do you believe in the afterlife?
Well, my mama was a believer.
Mama wierzyła, ale tata twierdził, że to bzdury, więc pół na pół.
My daddy thought it was hoop. So I'm about 50-50.
I made a recording of my wife, Cheyenne, last night.
Wczoraj nagrałem żonę, Cheyenne.
My name is Felicia.
Mam na imię Felicia.
As crazy as it sounds, I feel she might be possessed of Felicia's spirit.
Obawiam się, że jest opętana przez ducha Felicji. Stała się zupełnie inną osobą.
She's basically transformed into a completely different person.
Zaczynam się jej bać.
And I'm starting to get a little scared.
Cheyenne ujawniła zaskakujące szczegóły zabójstwa Felicji.
I know who killed me.
Wiem, kto mnie zabił. Najdziwniejsze zbrodnie. 2 tygodnie po zabójstwie wystraszona i zaniepokojona Cheyenne wzięła zwolnienie chorobowe.
No. Get away from Stop it.
Odejdź ode mnie. Przestań.
Stop
Hi, Cheyenne. I'm Detective Alford.
Śledczy Alford.
Your husband here tells me you may have some information on Felicia's death.
Pani mąż twierdzi, że ma pani informację o śmierci Felicji.
My name is Felicia.
Mam na imię Felicia.
This is serious business.
To poważna sprawa. On chce mnie skrzywdzić.
Who?
Kto? Bruno Beaumont.
Who's that?
Kto to?
I have no idea.
Either Cheyenne is channeling Felicia and pointing the finger at her killer, or she's a nutcase who somehow believes she's become a dead woman.
Nie mam pojęcia. Albo Cheyenne jest w kontakcie z Felicią, która chce wskazać swojego zabójcę, albo to wariatka, która wcieliła się w zmarłą.
Either way, she's pointing to a potential suspect, and at this point, with no other solid leads, detectives have no choice but to look into it.
Tak czy inaczej, wskazała potencjalnego podejrzanego. Śledczy nie mają innych poszlak i dowodów, więc postanowili to sprawdzić. Okazało się, że Bruno Beaumont jest dozorcą w domu opieki, w którym obie kobiety pracowały. Był uważany za dobrodusznego człowieka, zawsze skorego do pomocy.
So I was at the dog track.
Byłem na wyścigach chartów.
Amazing. You got to go. You got to go.
Musisz pójść.
So I had one dog. Oh, the grass dog, but I was down to my last $10.
Bruno był jedną z nielicznych osób, które Felicia tolerowała.
It was a real long shot. Starting bet was 1,000. And my greyhound won.
Postawiłem 1000 i mój hart wygrał.
Almost got me $3,000 that day.
Zarobiłem 3000.
Oh, I haven't been to the races in ages.
Nie byłam na wyścigach od lat.
What?
Powinnam pójść.
Makes me want to go.
You should go. It's too much fun.
Koniecznie. Jednak tych dwoje podobno nie spotykało się poza pracą.
Hand, please.
Podaj rękę.
Can I have a smoke?
Dostanę papierosa?
There'll be no smoking in here, ma'am.
Tu nie wolno palić.
I ain't got time for this foolishness.
Nie mam czasu na te bzdury. Podejrzliwy śledczy postanowił poddać ją badaniu na wariografię.
Who killed you, Felicia?
Kto cię zabił, Felicio?
Bruno, and he damn slit my throat.
Bruno. Poderżnął mi gardło. Chce ją przyłapać na kłamstwie i podaje nieprawdziwe dane.
How did Bruno break into your apartment?
Włamał się do twojego mieszkania.
He didn't break in, fool.
Nie, idioto, wpuściłam go.
I let him in.
Tripping people up with false details is a pretty good way for cops to figure out if a suspect is giving them the runaround.
Podawanie nieprawdziwych danych to dobry sposób na wykrycie, czy przesłuchiwany kłamie.
The problem is, it's not working.
Ale tu się nie sprawdził.
In fact, Cheyenne is giving investigators details about the crime that no one would know except Felicia and her killer.
Cheyenne opisywała zbrodnie w szczegółach znanych jedynie Felicji i jej zabójcy.
And This is getting creepy, even for me.
Przerażające nawet dla mnie.
By now, Detective Alford has got to be wondering if Cheyenne really does have a direct line to the other world.
Śledczy Alford zaczął wierzyć, że Cheyenne ma bezpośredni kontakt z tamtym światem. Alford nie mógł dowieść, że Cheyenne udaje. Postanowił przyjrzeć się Brunowi. Dowiedział się, że był on aresztowany za kradzież w sklepie i przemoc domową, ale nie stanął przed sądem.
This type of dodgy past is a red flag for investigators, so the next step is figuring out two things.
Chociaż nie został skazany, miał nieciekawą przeszłość. Śledczy musieli więc odpowiedzieć na dwa pytania.
Does the guy have motive and opportunity?
Czy miał motyw i sposobność. Jedyny podejrzany został wezwany na przesłuchanie.
All right. I understand that you've been a custodian at the retirement home for some time now.
Pracuje pan tam od dłuższego czasu?
Yeah.
Tak.
Where were you the night of Felicia's murder?
Gdzie pan był w noc śmierci Felicji?
Oh, yeah. Took my girlfriend out that night. Actually took her to the steakhouse, just down the street on Bourbon.
Zaprosiłem dziewczynę na steki. Do knajpki przy Bourbon Street.
Yeah, actually, you know what? Actually, I think I still have the receipt.
Chyba mam przy sobie rachunek.
You still have the receipt.
Naprawdę?
Yeah, I like to keep all my receipts.
Zawsze je zachowuję.
There you go.
Proszę.
Yeah, you could talk to her if you want. She'll tell you.
Niech pan ją zapyta, na pewno potwierdzi.
All right. I'll do that.
Tak zrobię.
So at this point, detectives have got to figure out who's telling the truth.
Czas dojść, kto tu mówi prawdę.
On one hand, Bruno had access to Felicia's apartment, but he also has an alibi.
Bruno miał dostęp do mieszkania Felicji, ale przedstawił alibi.
On the other hand, Cheyenne has details of the murder that by all rights she shouldn't have.
Cheyenne zaś zna szczegóły zabójstwa, których nie ma prawa znać.
One of them's got to break, and it's Detective Alford's job to do the breaking.
Jedno z nich musi pęknąć. Skłoni ich do tego śledczy Alford. Licząc na przełom w sprawie, ponownie odwiedza Cheyenne.
Well, Cheyenne.
Wiesz, Cheyenne, nie nazywaj mnie tak, jestem Felicia.
Why the hell you keep calling me Cheyenne? My name is Felicia.
All right. Is
Rozumiem.
there anything more you can tell me about that night, Felicia?
Co jeszcze mi powiesz o tamtej nocy?
Well, he stole my watch.
Ukradł mi zegarek.
It was gold with diamonds and red stones at every number.
Był ze złota, z brylancikami i rubinami przy każdej cyfrze.
He killed me, and then that snake stole my watch.
Zabił mnie i ukradł zegarek.
My cousin Ray can identify it.
Mój kuzyn Ray pozna zegarek.
Ray's number is 504.
Jego numer to... Podała numer telefonu i dokładny adres kuzyna Felicji.
So this is starting to get a little spooky.
To dość upiorne.
I'm no sissy, but I will admit poltergeists kind of freak me out.
Nie jestem tchórzem, ale nie lubię duchów i tym podobnych.
And the stuff Cheyenne's spouting seemed to be the facts that only Felicia would know.
Cheyenne podawała fakty znane jedynie Felicji.
Either this lady is telling the truth, or she's done her homework, and she's an A student.
Albo mówi prawdę, albo odrobiła lekcję i jest piątkową uczennicą. Śledczy składa Brunowi wizytę.
All right. So let me get this straight. On the night of the incident, y'all went out for a birthday dinner.
W noc zabójstwa był pan na kolacji z okazji urodzin?
See, I told you.
Widzi pan? Jego dziewczyna to potwierdziła, jednak śledczy zauważył coś kluczowego dla sprawy.
Wait.
Where'd you get that? Let me see that.
Skąd pani go ma?
That's Felicia's watch.
To zegarek Felicji.
Where'd y'all get it?
I bought it at a pawn shop.
Gdzie go pan kupił? W Lombardzie.
Got a receipt for that?
Ma pan kwit?
<sighs> I threw it away.
Wyrzuciłem go.
Thought you always kept them.
Podobno zbiera pan rachunki.
Thought you were the receipt guy.
Chcąc znaleźć sprawcę brutalnego zabójstwa, śledczy prosi kuzyna, by obejrzał zegarek. Ray przysyła mu e-mail, który zamyka sprawę.
Nice try, Bruno.
Wpadłeś, Bruno.
Nice try.
Bruno zostaje wezwany na przesłuchanie.
Thanks for coming down again. Really do appreciate it.
Dziękuję, że pan przyszedł. Zanim zaczniemy,
Before we begin, is there anything you'd like to get off your chest?
chce pan coś wyznać?
One last chance?
No.
Ostatnia okazja.
How about we get some fingerprints then?
Nie. Pobierzemy odciski palców?
I got nothing to do with this, man.
Nie mam z tym nic wspólnego.
Well, then y'all got nothing to worry about now, do you?
Więc nie ma powodów do obaw.
<sighs> Well, what do you know? Looks like your fingerprints are all over the crime scene.
Jest ich całe mnóstwo na miejscu zbrodni.
I used to go over and fix up for all the time. I'm sure my fingerprints are there.
Naprawiałem jej różne sprzęty. Śledczy wyczuwa słabość i sięga po asa.
Would they be on the knife that was used to slit her throat?
Także nóż, którym poderżnięto jej gardło?
<clears throat> No.
Nie.
Really?
Czyżby?
Because I got something here
Mam tu coś,
tells me different.
co temu zaprzecza.
Does this sound familiar, Bruno?
Brzmi znajomo?
Why would Bruno want to kill you?
Dlaczego Bruno cię zabił?
Because he had a gambling debt and I refused to lend him money.
Ma długi hazardowe, a ja nie pożyczyłam mu pieniędzy.
Who's that?
Kto to?
That's your coworker, Cheyenne.
Twoja koleżanka z pracy, Cheyenne.
How would she know that?
Skąd to wie?
Is there something you want to tell me?
Chce mi pan coś powiedzieć?
All she had to do was give me the money. That's all she had to do.
Mogła mi dać pieniądze.
It looks like hearing Felicia's voice talking from the grave shocked Bruno into giving himself up.
Głos zza grobu przeraził go tak, że przyznał się do winy.
I'd never believe it myself if I didn't see it for myself.
Nie uwierzyłbym, gdybym tego nie zobaczył na własne oczy.
In fact, I still don't believe it.
Oh, yeah. I'll pay up. I'll pay up. No problem, man.
Spłacę dług, nie ma sprawy.
No
Bruno popadł w długi, grając na wyścigach psów. Bukmacher zażądał pieniędzy.
What, you want it tonight?
Dziś wieczorem?
Oh, I don't know, man. No.
Nie rób jej krzywdy.
Don't hurt her.
Zdobędę pieniądze.
Don't hurt her. I'll get it. I'll get it. I'll get it.
Zeznał, że w noc zabójstwa zjawił się niespodziewanie w mieszkaniu Felicji.
Bruno, what are you doing here?
Hi.
Co tu robisz?
<sighs> I need a favor.
Mam prośbę.
Okay.
Wyznał jej, że jest w kropce. Bukmacher domaga się dużej sumy pieniędzy.
These people are bad people.
Musi mu oddać.
I need anything that you can give me.
To źli ludzie. Pożycz ile możesz.
I ain't got no money for you.
Nic ci nie dam.
I've seen rolls of cash tucked in every drawer of your house.
Masz pieniądze w każdej szufladzie.
That's for my retirement. I can't lend you any money.
To moja emerytura. Nie pożyczę ci.
We've been friends. Listen, I need money.
Przyjaźnimy się. Nic mi nie dasz?
You can't give me anything?
You can shout out on me all you want.
Krzycz ile chcesz.
You're not getting any money from me.
Nie dam centa. Prośby nie skutkują, więc Bruno zaczyna grozić.
You need to go.
Wyjdź.
I'm calling the cops on you.
Dzwonię po policję. Felicia jest nieugięta. Bruno zabija ją i okrada. Próbuje zatrzeć ślady zbrodni.
Bruno didn't go there to kill Felicia, but when she refused to help him, he lost it.
Bruno nie udał się tam z zamiarem zabicia Felicji, lecz gdy odmówiła, stracił kontrolę.
So instead of having to deal with his bookie, Bruno's got to deal with a bunch of cops that can put him away for good.
Zamiast na bukmachera trafił na gliniarzy, którzy mogą go zamknąć do końca życia.
These losers will never learn.
Ci frajerzy nigdy się nie nauczą. Bruno został uznany za winnego i skazany na dożywocie. Gdy trafił za kratki, duch Felicji przestał nawiedzać Cheyenne i wszedł w niego.
No.
Nie.
No!
Even if you don't believe in all this hocus-pocus stuff, the clues given by this so-called possessed woman led cops to the killer.
Można w to nie wierzyć, ale dowody dostarczone przez nawiedzoną kobietę doprowadziły policję do zabójcy.
So in my mind, we're left with two explanations.
Istnieją dwa wyjaśnienia.
She either outsmarted the cops and solved the murder herself, but was too scared to point the finger at her colleague, or she really was possessed by the spirit of the victim who used her as a medium to speak from beyond the grave.
Przechytrzyła policję i rozwiązała tę sprawę, lecz bała się obwinić znajomego lub naprawdę była nawiedzona przez ofiarę, która przemówiła jej ustami.
Look, you don't have to tell me it's cray-cray, like my kids say.
Jakby na to nie patrzeć, sprawiedliwości stało się zadość.
Either way you look at it, justice was served.
Może nawet ja zacznę w to wierzyć.
It might just make me a believer.
Wersja polska, Studio Publishing. Tekst Dorota Michalska. Czytał Piotr Borowiec.